Tak, proszę bardzo.
Wiesz, wiesz, Strach na wróble. W sadzie przy drodze na jednej nodze stał strach na wróble ku ptasiej przestrodze. Miał straszyć wróble, wrony i sroki, pilnować ptactwo chodzące na boki. Strach był to jeden w swoim rodzaju, wyjątek jak dorsze w górskim ruczaju. Nie lubił straszyć, czuł się samotny, w ciągłej depresji, bardzo markotny. Na wojny z ptactwem nie miał ochoty, nawet polubił ich hecne świergoty. Pewnego ranka wróbli gromada tuż niedaleko na płocie siada. Jeden przy, przyfrunął, siadł na głowie stracha i wiązką pszenicy przed nosem mu macha. Zatupał nóżkami, wypiął szary brzuszek i tak przemówił do ptasinych uszek. Z waszych przesądów i obaw szydzę i niezły interes tu dla nas widzę. Za darmo można mieszkać w rękawie, w kieszeni się zmieści <laughs> pięć wróbli prawie. W nogawkach zrobimy pokoje gościnne, będą tam bare w całej wsi słynne. Za dobrych chwil kilka, kwadrans niecały, wszystkie się ptaki do stracha zleciały. Były tam sroki, co kradły chętnie, skowronek, co śpiewał smętnie, wróbel, co twierdził, że jest orłem górskim, i sowa z referatem o szlaku mazurskim. A wróbli była wyraźna przewaga od małego w pieluszce do siwego dziada. Strach był wyraźnie rozpromieniony, pierwszy od wieków zupełnie zmieniony. Śpiewał piosenki, machał rękami. Ptaszki, jest mi cudownie z wami. I tak by trwała słodka sielanka, gdyby nie burza pewnego ranka. Wicher przyleciał, koło zatoczył i stracha na wróble od tyłu zaskoczył. Poszarpał na strzępy... Po, poszarpał na strzępy stracha ubranie i porozrzucał na leśnej polanie. Wróble płakały, wrony krakały i wszystkie ptaki lamentowały. Głowy zostały nasze bez dachu. Któż się spodziewał takiego krachu? Morał jest jasny jak słońca promienie, płać regularnie ubezpieczenie.
Brawo! Ja tylko szybciutko jeszcze, tak, pytanko. Ale jeszcze są dziewczyny, jeszcze Ela chciała.